Jo, cześć, siemanko wszystkim, ja jestem Szpodel, to jest gra Wiedźmin 2 Zabójca Królów. I idziemy zrobić questa Malena, czy tam Malena, jak ta laska się tam zwała. A to jest ten most rozjebany. Wiem, gdzie jest ta jaskinia. Tylko teraz mam problem, jak stąd wyleźć. Okej. Chyba tędy. Chyba. No, tędy. Wiem, gdzie jest ta laska. Znaczy wiem, gdzie jest jej jaskinia. I wiem mniej więcej, jak ten quest się skończy. Dalej, kurwa, leci bicek. Tak więc, kurwa, jeszcze przy okazji zaczepimy od Cedrika przy jak będę szedł, bo to jest daleko. Czy jest tu? Tyn, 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 tyn. Tu byli ci, to się ich skosiło. Mogę? A tam jedna skrzynki jest. To nie leży na ziemi. Okej. No. Za prąd się płaci. Jest tu coś? O, jest tylko to. Jest to, ja to zamknę sobie drzwi. Dobra, jest zamknąłem, siedziałem cicho, bo mi dziadek nagle wlazł do domu. Jak kurwa, nie wiedziałem, o co chodzi. A on nie lubi jak ja, znaczy... Nie rozumiem, co to jest nagranie gry. I mi się dziwi, że ja gadam do monitora. Sam do siebie, o. Bo mogę. Nie tu. Czy ja dobrze idę? Oczywiście idę źle. Bo na chuj mam iść dobrze. Co to jest, kurwa? O, co za gówno. Mi dobrze, że dużo HP nie wziął. To sobie zajumam. I przy okazji może kupię ten miecz lepszy. Bo chyba tam posprzedam parę gówien i będę miał hajs na to.
Psia krew ślady rozmyje. Możesz wlać!
Dyn, dyn.
Serce mi stanęło w przełyku.
Bogowie płaczą.
Serce ci stanęło w przełyku. Spoko. Trochę z tej gry odcinki ważą.
Gdzie ty masz ten nóż ostry taki?
Ten?
Właśnie.
Ja go wziąłem do kiełbasy.
Zawsze się nie
Potrzebuję cieniokostu. To mech, rzadki gatunek, rośnie pod ziemią.
Na południu w głębi lasu są jaskinie. Jeśli rośnie w okolicy, to właśnie tam.
Okej, dzięki. Elfimi ruinami. Okej. Dziadek w las chciał nóż. Dyn, dyn, dyn. Dziwnie wygląda ten kaptur z tyłu. Taki zwis.
La, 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 la.
O, Wiedźmin.
Wlecę do miasta, może kupię ten miecz. O, poprawili to, bo w jedynce jak wchodziłem do miasta, to musiałem tyle czekać, że łaluję. Idziemy. Aha, do mojego tajemniczego kupca.
Nurtuje mnie pewne pytanie.
Tylko jak to się nam do niego szło?
Co taki Wiedźmin Maciego Gamratka jada?
Tu jest burdel.
Grzybki? Kaszę? No czemu kaszę? Wiedźmin Geralt, zwany Biały.
Łatwo mnie po...
Talar uprzedzał, że będziesz zły.
Talar cię...
A no, załatwiam tu interesy, więc dotąd prosił.
Aha, talar.
Mówiłeś, że masz wiadomo.
Wiernie cytując, słuchaj się kurwa we wszystkim Rosza, bo to patriota, chociaż chuj. Sępy już krążą nad trupem Foltesta, ale radzę sobie. Dorwij skurwieli, nie daj się. Postscriptum, ale w zamku to zjebałeś.
Dawaj te...
A proszę, kamień z serca. Nie byłbym dobrym agentem. Tyle nerwów i język jak kloaka.
Mówiłeś...
Wiernie czy z post...
Dobra, słuchaj się, kurwa.
Pozdrów
Pozdro.
Spoko, jaką ja dostałem przesyłkę? Studia nad krabopająkiem. Aha. Okej.
Mhm. To patriota chociaż chuj. <laughs> Leżę. Niektóre teksty tutaj niszczą wszystko, Ewa. O, znowu jakiś tekst
Jesteś wolna?
Nie, zapierdalam jak dyliżans.
<laughs> Ja pierdolę. NBA, I love this game. Jesteś wolna, nie, zapierdalam jak dyliżans, kurwa, no za chuja z pizdy wiadro.
Wiem, co z ciebie za ziółko.
Ten bigos chyba ma.
Tajemniczy kupiec. Mam 240 orenów, ten miecz kosztuje solidny wiedźmiński miecz, to ja mam taki 313. To sprzedam ten trofeum z Endriagi. O, zbroję mi da. Mutageny. A bo to mutageny są. Oluję. Zęby Nekkera. Witrol. Aha. Bo to patriota jest chociaż chuj. Angusta puszczy kamufla. Jaki smoczy sen, wiedźmiński miecz. Gwiazda tańcząca, to mogę wyjebać. Aha. Pułapki. Łapaj to. Okej, eliksiry. Sprzedam trochę tego gówna. Kurwa wszystkich. Przykład tego. Nie będę tego aż tak dużo potrzebował, a potrzebuję teraz hajsu trochę. Mam tego 20. Mam 306. I sukno. Sprzedamy z 5. O, 316 akurat można. No, dziękuję.
Milcz, kobieto, gdy artysta tworzy.
No zamieszaj chociaż.
Mhm, otworzysz chyba kurwa sobie głowę. Albo mózg. No bo zajebisty tym to ja będę kurwa ciął tarczę sobą.
Ja nie mieszam, ja zmagam się z tworzywem.
Dawaj, co masz, bo chcę ci sprzedać ten miecz. Żeby nie być takim kurwa biedokiem. Okej. Idziemy zrobić ten quest. Tego, tu. Mam iść tu. Aha, to wyjdę tym wejściem, które jest za mną, czyli portem. Bo to patriota jest chociaż chuj.
U kogo grzyba my to nosimy, szefie, skoro port jest zablokowany?
<laughs> Nazwę tak odcinek.
Żeby nie odwyknął.
Maria, ty, a co tu się odpierdala?
Będziemy tu czekać. Tylko się pośpiesz.
Aha. Aha, bo to jest ta. Co to jest?
Coraz więcej krwi. Pewnie zaraz okaże się, do kogo należała.
Szukamy pieczary, przeszukamy ją, spoko.
Okej. Bierzemy. Kurwa. Bierz ten przestęp. Jakby tutaj.
Ale jesteś brzydki.
Jesteś brzydki. Geralt oczywiście szczery. O luju, kurwa, tego gówna tutaj jest. Chuja. To zmienimy sobie znak na Quen, tylko nie robię przerwy. Nie to. Kurwa mać. Luju, kurwa, zasypują mnie. Chcecie autograf, no to dostaniecie, ale kurwa. Nie pchać się. Akcja, jak się robiło akcję. Aha, że mogę walczyć z Qwenem. Luju, kurwa, ale was się tutaj namnożyło. Pierdolone króliki. 3, 2. Pierdalaj. Aha, ja sobie przypomniałem, dlaczego ten koleś pytał się, czy jest wolna. Wolna, że w lifcie, czy idzie jej to szybko, czy ten, ona, że zapierdalaj bliżej, sobie takie what the fuck. Spierdalaj. Nie wiem, z jakiej gry jestem szczery, że PC to jest to kurwa. Kurwa, ale tego gówna tu jest, serio miałem rację. Jeszcze ktoś? Zaraz zobaczymy. Tu jest jeszcze ktoś. Sporo. Myślałem, że mały jest. Explore na potęgę. Ale tego gówna tutaj się porobiło. Loju. Daj, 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 daj. Będzie hajsu.
To chyba dobry trop.
Z dziejów czego? Z dziejów jakąś książkę podniosłem. Z dziejów Makahan. Zawsze spoko jest. Woluju, kurwa, ale... Explore na potęgę, kurwa, w chuj. Tu jeszcze ktoś był? No, tu są jeszcze kilka trupów. No musiał to posprzedawać, bo to hajsu w chuj.
Jeszcze tu jest, oloju. Tu jest, co tu jest? Się zaświeci, ale nie wiem, co tu jest. Okej. Jesteś wolna? Nie, zapierdalam jak dyliżans. Kurwa mać. Coś tu jest? Takie pytanie? Nie, tu nic nie ma, okej. Są jakieś... Co to kurwa jest? No, skurwysyny. Byś mógł ten przeszukać? Nie mógłbyś, bo na chuj. Dobra, żelazo, my tutaj tylko żelazo. Żelaźniaki, jak to ten. Kto wie, kto to jest żelaźniak, niech napisze w komentarzu.
Giń.
Tam jeszcze kurwa krzyż tam widzi. Smokera. No chodź tu. To chuj ci do dupy, to przyjdę do ciebie. Za niedługo. Kurwa, zbadaj. Geralt.
Znowu krew.
No. Kurwa, to musi być jakieś coś dużego. Bo krew, krew, dobra, krew. No kurwa, ty jebany śmieciu. No. Plecy mnie nie mały śmieć, szmaty, śmieć. Dziękuję. Ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze nie. Okej, dawaj. Pakuj się na górę. Nie, to ja tędy chyba przylazłem tutaj. Nie, nie przylazłem tutaj. A i tak to jest przejście tu. Czyli tam. Czyli chyba tutaj nie byłem. Bo tam jest luj. Ja już wybijałem wszystkich. Pierdalaj. Nie byłem tu. Sorry się. Możliwe, że go zostawiłem. Chyba miałem level. Zaraz go obczaję. Okej. Mam jeden ten. Tego i tak nie używam, sobie weźmiemy to. O, już mi się odblokowały te wszystkie bajerki. Okej. No też mamy te wszystkie bajerki odblokowane nowe. Pójdę w szermierkę i trochę w magię. Ale chemię to tak kurwa. W alchemię tak mniej. Ale w szermierkę i walkę.
Nadal mi kurwa to siedzi w głowie. Słuchaj się go, bo to może patriota, ale jednak chuj.
Strzały wiewiórek. Wszystko jasne.
Ale to kurwa wiadomo. Strzały wiewiórek. To chyba będzie wyjście. I coś mi się zdaje, że to kurwa. Będę piskał z kwiatem, bo ich nie lubię. Mimo że mam kurwa z nimi współpracować, to ich nie lubię. Drzwi zamknięte. No chyba was pokurwiło już so much. No jak chuj. To jak ja mam stąd wyjść? Dalej, kurwa. Żelazo. No. Kurwa mać. Tak czasami wkurwia. Tu powinno coś być przy nim. Że z tym. Jest tylko zbadaj ciało, zbadaj to, zbadaj to. Kurwa, nie chcę badać, chcę stąd wyjść. Zeskocz, no bo wyjdziemy tak jak przyszliśmy i tyle. Bo to jest wyjście w kurwa, w jebanym mieście. Pokaż mnie to jaskinie. Przestań. Złaź. Rudy srebra, o. O, to zrobię kij, znaczy miecz i go sprzedam. Ja to mam łeb. Eliksiry, zbroje, zbroja. Trofea, książki, przepisy. Smoczy sen to jest petarda, której nie będę używał. Gawron wilk. No, jest kółka wiedźmiński. Wszystko mam. Nie możesz tego zrobić z tym przedmiotem, ale kurwa ja chcę zrobić to. Nie wiem się tym obsługiwać. Nie wiem, tu nie mogę. Może mogę to może zrobić w czasie medytacji. To jest możliwe. Tu jest ewidentnie kurwa kufer. Kurwa Geralt. Mi się włączyła muzyczka. Jakiś kurwa neker mnie szuka. No i powiedziałem.
Mhm. Schowaj. Mniejszy mutagen. Runa utwardzona, solidne sukno. Czyli tak nie za koniecznie z tym wszystkim. Ale dobra, idziemy tędy. Wyjdziemy stąd.
I coś tam znalazł?
Dwóch żołnierzy.
Co z nimi?
Zginęli od strzału.
Nic o tym nie wiem.
Co o tym myślisz, Wiedźminie?
Dwóch żołdaków wybrało się do jaskini. Pewnie chcieli przepłoszyć straszydła. Może ktoś ich do tego namówił. Nie wiem, ile potworów zabili, ale wiem, kto ich zabił. Scoia'tael.
Bzdura!
Z tego co wiem, nekery nie potrafią strzelać z łuków.
No, chłopy! Na drzewo z nią!
Nie! Powiem wszystko, tylko mnie nie zabijajcie, błagam!
Okej, mów.
Mów.
Sami musicie to zobaczyć. Inaczej nie zrozumiecie.
Co mać twoja gamratka zobaczyć?
Kłamie ta suka!
Przekonamy się. Prowadź.
Ale nie no, jest tak ładna. Dobra dupa zresztą bym. Ale jeśli chodzi właśnie, kurwa, o questa, no to trochę, no. Kłamie, słuchaj, tyle. Wiem, jak się ten quest skończy. Dalej. Scoia'tael. Czułem. Ty też czułeś? Bo ja czułem.
To zasadzka! Do broni!
Taką szmatę zajdę. Wolulu, kurwa, nie wiem jak co, no zresztą pierdoli spadł.
Zasrane wiewiórki. Dzięki za pomoc, Wiedźminie. Oto nagroda. A ty, elfia szmato, idziesz z nami. Nie trzeba było odchodzić od Dymitra, głupia dziwko.
I tak wszyscy zdechniecie, bądźcie przeklęci, Dłan!
Co za kurwa dziwka. No można, można. Miecz z gór silnych. Będzie co sprzedać.
A pokaż ten kurwa miecz. Łe, to słaby, kurwa, ja mam lepszy. Teraz Geralt jest przeciążony. Aha, czyli muszę coś wypierdolić. Co tu waży dużo? Te miecze ważą dużo, to jeden z nich wywalimy. No. Mogę wygrać? Mogę. Idziemy od razu to sprzedać wszystko. No tak heavy wszystko. Tak heavy, heavy. Na razie nie robię żadnych składników rzemieślniczych, ani nic nie mieszam, tylko zostawię sobie bariery alchemiczne. Czyli te wszystkie sukna i tak dalej, i tak dalej, ja to sprzedam. To sobie wyobraźcie, ile będzie hajsu. Będę kurwa bogaty w chuj. Chyba sprzedam i skończę odcinek. No i chcę, żeby był za długi. Dawaj, co tam masz? Czy ja mam wszystkie gówna? Topór, no skąd ja to mam? Ulepszenia, syłka do miecza, to tak? Trofeum z Nekera, spoko. Mutageny, alchemia, rzemiosło. Składnik alchemiczny, składnik rzemieślniczy. To wyjebać. Alchemiczny, alchemiczny. Składnik rzemieślniczy to jest to. Co jest oczy Nekera, to są kurwa wszystko. Ale jest typowe. Rupiecie. No to są to. To. Ulepszenia eliksiry. Powinny być kurwa alchemia i kurwa co innego, nie? Żuchwa, zęby. To zęby w chuj ważą. Są też w chuj. To ja kurwa znajdę tako. Patrz, jaki są kurwa bogaty. Wędrionki też nie są. Szpony Nekera. Nie, bo takie bajery to się szybko znajduje, kurwa, to wszędzie leży. Serce Nekera zawiera rebis. Będę potem robił, kurwa, wszystkie te. Co tu jeszcze dużo? O, rum nie sprzedaje, nie ma chuja. Kocham cię. Olej? Dobra. Jeszcze kurwa wzbogaciłem w chuj. Pięknie. Ła. No nie, no jak mi się zrobił ten błot, to mnie chuj szczeli. Okej, nie. Ale i tak dobra, kończymy odcinek. Ja byłem Szpodel, to był Geralt, to była gra Wiedźmin 2 Zabójcy Królów. Na razie. Cześć, pompa. Yo, hej, ej, ej.